LiterAkcje, rozmowy z polskimi pisarkami i pisarzami o ich książkach, o tym, co ich inspiruje, o życiu i o tym, co dzieje się wokół. Zapraszam na drugą część rozmowy z pierwszym gościem Literakcji, Rafałem Kowalskim, płocczaninem, zastępcą kierownika w Muzeum Żydów Mazowieckich w Płocku, a przede wszystkim badaczem relacji polsko-żydowskich, dziejów i kultury narodu żydowskiego. Tym razem będzie o pamięci, o zdobywaniu wiedzy, która pomaga walczyć z uprzedzeniami i o płockich bohaterach ostatniej książki Rafała Kowalskiego. Gdyby nie to, co się wydarzyło po trzydziestym dziewiątym roku, to za kilkanaście lat byśmy obchodzili osiemsetlecie osiedlenia Żydów w Płocku i bycia w tym miejscu.
To jest bardzo ważne, żeby ta pamięć nie, nie zginęła. Wydaje mi się, że nawet osobom, które przeżyły traumę w przyszłości, im zależy też na tym, żeby, żeby była jakaś ciągłość, bo jesteśmy skądś, skądś się wywodzimy. Tam pada chyba takie zdanie, jedna z moich bohaterek mówi, że nam chodzi o to, żeby przekazać dalej, skąd jesteśmy. Izrael powstał w roku czterdziestym ósmym, w dwudziestym wieku, a historia Żydów, chociażby polskich, no to jest tysiąc lat. Więc coś było wcześniej, znacznie wcześniej, na przykład w Płocku, gdzie Żydzi osiedlili się w dwunastym wieku, więc jest do czego wracać.
Ja przypominam, że jeśli Państwo mają pytania, to proszę dać znać. Nie mogę podać mikrofonu, ale mogę powtórzyć.
Tak patrzę po widowni, siedzi Adam Kotkiewicz, jeden z bohaterów, przekopuje archiwa i pisze artykuły na tematy polsko-żydowskie, nie tylko, też na tematy związane z innymi kulturami, religiami. Ta książka, bo my rozmawiamy tutaj właśnie przede wszystkim o osobach, które mieszkają tam, czyli na przykład w Izraelu, w U S A i mają pochodzenie żydowskie, ale w tej książce są też osoby, które tego pochodzenia nie mają, ale z własnej inicjatywy, nikt im za to nie płaci, nikt im tego nie każe. Na różne sposoby dbają o, o pamięć żydowską. Na przykład, tak jak Dorota Cieślik z uczniami jednej z płockich szkół i swoimi znajomymi stworzyła mural przy Szkole Jagiellonce. Marcin Kasprzak, wspomniany, ten, ten człowiek z czaszką, opętany dybukiem, razem z rodziną sprzątają cmentarz żydowski. Strasznie mi na tym zależało, żeby te osoby upamiętnić. Cieszę się bardzo, że to się stało, bo te osoby na to zasługiwały i to było dla mnie bardzo ważne.
Zastanawiałem się nad kluczem, no podejrzewam, że to są osoby, które pojawiły się w twoim życiu, bo są tam historycy z wykształcenia, historycy z zamiłowania, ale też osoby zupełnie prywatne, czasami aktywiści, a czasami...
Artyści, fani, nie wiem, muzyki rockowej czy jakiejś innej.
Tak, tak.
To tak, to właściwie to też jest ciekawe, że z różnych środowisk, a tym łącznikiem jest właśnie chęć dbałości o pamięć.
No właśnie, jak przygotowywałem się do tego spotkania, to spojrzałem sobie na datę, czwartego lipca.
Tak czasami jest, że nieświadomie coś człowiek planuje i potem dochodzi kolejny kontekst. Dzisiaj mamy czwartego lipca, czyli kolejną rocznicę pogromu kieleckiego. Na szczęście w, w Płocku pogromu nie było, choć historia, jak wszystkich Żydów w Polsce, skończyła się, się podobnie. I ta rocznica jeszcze wybrzmiała mi bardziej, kiedy przeczytałem słowa już na końcu tej książki wypowiedziane przez ciebie. Powiedziałeś: pamiętajmy, że to, co złe i dobre, często zaczyna się od spraw prostych. Pamiętasz, gdzie je powiedziałeś?
Nie.
Ty byłeś na spotkaniu w, w Darmstadt w listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku na wydarzeniu dość wyjątkowym, ponieważ to było wydarzenie zorganizowane przez władze tamtego miasta, odsłonięcie tablicy upamiętniających Żydów, ofiary terroru w miastach partnerskich dla Darmstadt. Myślę, że to piękny gest i myślę, że będąc tam byłeś mocno wzruszony. I się zastanawiam, bo o tym też mówią twoi bohaterowie, ci z Płocka, między innymi Marcin, o którym mówiliśmy, że w Płocku takiej tablicy nie ma, że pamięć o jednej trzeciej mieszkańców przedwojennego Płocka no, jest dzięki tym ludziom, które opisałeś, dzięki działalności Muzeum Żydów Mazowieckich, dzięki twoim książkom, ale nikt nigdy nie zdobył się na to, żeby jakby tego faktu, chociażby zaznaczenia, że w tej przestrzeni, w której jest Muzeum Żydów Mazowieckich, lata temu żyło dziesięć tysięcy ludzi pochodzenia żydowskiego, z których większość zginęła w obozach. Myślisz, że taka tablica byłaby potrzebna i czy jest możliwość?
No ja mam nadzieję, nawet mam chyba wiedzę, że taka tablica już jest. Zdaje się, że miała być wmontowana w budynek synagogalny Office Center. Kiedy on powstawał, to był taki pomysł, żeby tam wmurować tę tablicę.
No to chyba jej tam nie ma.
Nie ma, tak, tej tablicy i mam nadzieję, że taka tablica będzie, ale tak sobie teraz myślę, że nawet jeśli ta tablica będzie wmontowana, to oczywiście na tym nie, nie można poprzestać, bo no wymieniłeś rzeczy, które, które można powiedzieć są takimi żywymi pomnikami. Na Muzeum Żydów Mazowieckich czy Muzeum Mazowieckie też ma taki kącik żydowski u siebie. Jest Fundacja Nobiscum Piotra Dąbrowskiego, Gabrieli, jego żony, którzy zbierają fotografie żydowskie. Są te osoby, o których mówimy, które są w książce właśnie. No, taką tablicą, takim żywym pomnikiem jest na przykład posprzątanie cmentarza, tak, to już jest jakiś gest. Ten mural na, na murze przy Jagiellonce też jest taką tablicą, można powiedzieć w cudzysłowie. Więc e, cieszę się bardzo, że coraz więcej osób, e, które e, czują wagę tematu, wiedzą, że warto spojrzeć wstecz, żeby móc potem e, patrzeć do przodu e, z tą większą wiedzą. Właśnie niewiedza jest czymś strasznym do dzisiaj, bo niedawno bo nawet były badania prowadzone gdzieś tam po wsiach we wschodniej Polsce i, i wyszło, że, że część osób wierzy cały czas w mord rytualny.
No, zdarzają się do dzisiaj rzeczy w, w Polsce niepokojące, również na tym tle, wykorzystywane niestety przez niektórych polityków też w kampanii wyborczej. Oczywiście nie, nie chcę, żebyśmy tutaj brnęli w temat kampanii politycznej, ale chodzi mi o to, że dajemy się, nie chcę podawać nazwisk i tak dalej, i tak dalej.
Nie, nie, ale ja, ja się...
Chodzi mi o to, że dajemy się czasami rozgrywać, dzielić politykom, którzy robią to dla własnych celów populistycznych. Po prostu nie dawajmy się. No. No, to też ta historia polsko-żydowska nas tego uczy, żeby nie pozwolić różnym cwaniakom się dzielić, żeby właśnie dążyć do tego, żeby łączyć, a nie dzielić.
I chciałbym się ciebie zapytać, jak ty się mierzysz, bo pewnie spotykasz się z antysemityzmem lub z różnymi kliszami, chociażby takimi dotyczącymi o tym, co przed chwilą mówiliśmy. Jakbyś miał dać komuś radę, jak reagować twoim zdaniem na takie sytuacje?
Znaczy ja się staram rozmawiać. Niektórzy twierdzą, że a po co rozmawiać, bo i tak nie przekonasz kogoś takiego. Ten ktoś już jest tak zatwardziały w swoich poglądach, że, że może to się skończy tylko awanturą i, i tak dalej. Ja jestem za tym, żeby jednak powiedzieć swoje. Jeśli to nie odniesie skutku, no to, no to, no to no co zrobić? Ale też byłem świadkiem, uczestnikiem sytuacji odwrotnej. Znaczy byłem świadkiem sytuacji w Nowym Jorku, kiedy właśnie jedna z moich bohaterek zaczęła mówić, że Polacy to są antysemici, są tylko to jest kraj antysemitów, jakie tam wytrzymuję. No to wtedy też mówiłem, broniłem sytuacji, że tak absolutnie nie jest, bo gdyby tak było, no to po cholerę bym leciał pół świata do was, żeby z wami pogadać. To wolałbym sobie siedzieć w domu i, i najwyżej do was zadzwonić, tak? Ja chciałem się z wami spotkać, porozmawiać o przeszłości, więc to nie jest tak. Oczywiście, że są sytuacje antysemickie, ale też nie jest tak, że, że tu mieszkają sami antysemici, więc stawałem w obronie naszego kraju w rozmowie z nowojorskimi Żydami, mającymi korzenie płockie i polskie. To są skrajności. Na szczęście to nie są jakieś takie sytuacje bardzo, bardzo ogólne, w jedną ani w drugą stronę. Jest pośrodku jest dużo potencjału osób, które są ciekawe, które chcą poznawać temat, które chcą czytać, interesują się, przychodzą do Muzeum Żydów. Właśnie do Muzeum Żydów przyjechał rabin polski Michael Schudrich. Przyszło sporo osób i zadawały pytania, które osoba, która ma dużą wiedzę o tych sprawach, może pomyśleć, no to są jakieś naiwne pytania. Ale właśnie nie, jeżeli ktoś pyta, a co Żydzi robią w, w niedzielę na przykład, to ja się strasznie z takiego pytania cieszę, bo to pokazuje, że ktoś ma bardzo małą wiedzę, ale chce ją pogłębić i, i, i takie sytuacje są naprawdę wspaniałe. Ja się, ja się właśnie z takiej sytuacji cieszę i widzę ten antysemityzm, widzę ten antypolonizm, ale widzę też dużo potencjału takiego, że, że chcemy pogłębiać tę naszą wiedzę o tym, o tym wszystkim.
Powoli nasz czas dobiega końca. Jeśli chcą Państwo publicznie zadać pytanie, to proszę. Jeśli nie, to... Z...
Jest szansa na zdjęcie maseczki.
<laughs> Tak?
Ja chciałem zapytać, czy ty masz takie poczucie, że odwiedziłeś wszystkich ludzi, o których wiedziałeś, że są gdzieś tam rozsiani po świecie? Czy, czy masz takie, takie poczucie, że dotarłeś do wszystkich, do, do których mogłeś dotrzeć? A, a drugie pytanie, czy byli ludzie, którzy gdy do nich zadzwoniłeś na przykład i chciałeś porozmawiać o historii polsko-żydowskiej, to ci powiedzieli, że oni na przykład z żydostwem nie mają nic wspólnego, że, że wyparli te, to swoje żydostwo zupełnie.
To zacznę od drugiego pytania. No to wspomniałem tutaj o Davide, czyli o synie Liory Gorfinkel, który czuje się Włochem, Mediolańczykiem i on nie chciał rozmawiać, ale on nie odżegnuje się od pochodzenia żydowskiego. Natomiast historia Liory jest, ona, ona się zgodziła porozmawiać, to jest jedna z moich ulubionych historii w tej książce. Ta opowieść o tym, nie chcę oczywiście tutaj zdradzać, chociaż może częściowo już Państwo wiedzą, ta relacja jej z matką, która się urodziła w Płocku przed wojną, jest dla mnie bardzo pouczająca też pod kątem życiowym, już abstrahując od pochodzenia żydowskiego czy nieżydowskiego. Pierwsze pytanie było takie, czy mam poczucie, że rozmawiam ze wszystkimi. Nie mogę mieć takiego poczucia z dwóch powodów. Znaczy, po pierwsze, kiedy kończyłem książkę, to już za pięć dwunasta zadzwoniła do mnie pani z Kanady i, i z nią jeszcze zdążyłem porozmawiać, ale zdarzyło się w przypadku chociażby tych poprzednich książek, że właściwie kiedy już, no to już, już rzeczywiście stawiałem tę ostatnią kropkę, no to ktoś jeszcze dzwonił, no to ja już powiedziałem, no nie, no to najwyżej następnym razem, bo ja tej książki nie skończę. Po pierwsze, a po drugie ona się rozrośnie do encyklopedycznych rozmiarów. Już i tak jedna znajoma moja z Warszawy powiedziała, że no po coś ty napisał książkę, która ma, o tej żółtej mówię teraz, która ma trzysta pięćdziesiąt stron, ja jej nie mogę w tramwaju utrzymać, <laughs> a chcę czytać. No właśnie, a to ważne. Natomiast wiem, że są osoby, z którymi nie porozmawiałem jeszcze, no ale też jest tak, że być może są, a, a jakby nie mam pojęcia, że one istnieją. Też Muzeum Żydów Mazowieckich ma swoją stronę na Facebooku i, i czasami widzę, że pod różnymi postami wpisują się jakieś osoby po angielsku. Jakieś kilka dni temu widziałem pod postem, który został opublikowany w lutym, kiedy składaliśmy kwiaty pod pomnikiem na rocznicę wywózki płockich Żydów, to wpisała się, zdaje się, pani Marine Kaufman, wpisała się, to bardzo piękne, bo mój dziadek mieszkał w Płocku. No i dzięki temu dowiedziałem się w ogóle o istnieniu pani Mariny Kaufman i, i że, że jej dziadek mieszkał w Płocku.
Oczywiście nie zostawię tak tego i, i napiszę do niej, ale no mówię, no są takie sytuacje, które no być może jutro, pojutrze, za tydzień znowu ktoś się objawi. Oczywiście czas goni i to pokolenie już przedwojenne to właściwie prawie nie ma z kim rozmawiać. To, to już wiem, ale być może są, są jeszcze dzieci tych ludzi, którzy mają dużą wiedzę o rodzicach i albo pamiątki. No i być może się jeszcze dowiem i, i może powstanie kolejna, kolejna książka, bo, a nawet jeśli nie książka, to może jakiś chociaż artykuł do gazety, bo tak jak powiedziała Hanna Krall, nawet jeśli mamy tylko jedno imię, nawet nie nazwisko, imię kogoś takiego, wiemy o imieniu, to warto uwiecznić to imię. Ja absolutnie podpisuję się pod tym obiema rękoma.
No dobrze, to będziemy czekać na książkę albo na artykuł.
Na razie muszę odchorować tę książkę. W sensie pozytywnym odchorować.
Zachęcamy do lektury i do kupowania. Dziękuję bardzo, wielkie brawa.
Jeszcze raz.